Witam serdecznie. Działania Straży Pożarnej w związku z koronawirusem są jakby na tą chwilę bardziej skierowane na bezpieczeństwo nasze, czyli strażaków, bo przede wszystkim my jako komenda wprowadziliśmy, zresztą we wszystkich komendach w kraju wprowadzono reżim sanitarny i chodzi tutaj o to, żebyśmy zapewnili bezpieczeństwo w powiecie pod kątem naszej obecności, czyli wyeliminowanie wszelkich jakichś sytuacji, w której dany strażak ratownik mógłby być poddany kwarantannie, czy mógłby przyjść do pracy na służbę w stopniu jakimś zagrożenia, tak żeby nie wyłączyć całej jednostki ratowniczo-gaśniczej z działań, bo koronawirus koronawirusem, a my mamy te swoje typowe działania ratowniczo-gaśnicze, wypadki drogowe, pożary i musimy zabezpieczać cały powiat sieradzki, a są takie sytuacje w kraju, gdzie dochodziło do wyłączenia całych jednostek ratowniczo-gaśniczych czy całych jednostek ochotniczych straży pożarnych ze względu na, na kontakt z osobą zakażoną, czy z osobą, która miała, która mogła mieć kontakt z osobą zarażoną, więc te procedury przewidują kwarantanny i wtedy e, możemy być wyłączeni czy całą jednostką, czy całą zmianą służbową. W związku z tym w naszej komendzie wprowadzony jest reżim sanitarny, właściwie strażacy na zmianach służb nie widzą się dokładnie, jedni przejmują służbę od drugich, jedni przychodzą pod drugich, nie, nie wprowadzono system jakby pomiarów temperatury, odkażania samochodów, odkażania wnętrza komendy po każdym jakby przyjeździe z akcji ratowniczej. Oczywiście ten reżim sanitarny dotyczący mycia rąk jest jakby, te procesy są dużo częstsze, za, zawieszone są wszelkiego rodzaju ćwiczenia, kontrole w zakładach pracy, akcje prewencyjne, które mogą, które powodują jakby, które mogły powodować kontakt z innymi osobami. Wszystkie szkolenia, które da się przeprowadzić, robimy online, a jedyne szkolenia, które prowadzimy, to są jakby związane z przygotowaniem Straży Pożarnej do działań właśnie związanych z koronawirusem. E, Owszem, jesteśmy przewidziani do pomocy, do pomocy innym służbom czy innym podmiotom, takim jak miejskie czy gminne ośrodki pomocy społecznej w dowozie, w dowozie środków jakichś żywnościowych czy, czy lekarstw do, do rodzin objętych kwarantanną. Niemniej jednak w naszym powiecie ta liczba tych rodzin nie jest aż tak duża, że na razie nie sięgają, nie sięgają po, nie sięgają z urzędy po, po pomoc strażakom. Niemniej jednak przygotowujemy się na te działania. Do tych działań wydzielone zostało jedenaście ochotniczych straży pożarnych z, z terenu powiatu sieradzkiego, dla każdej gminie po jednej jednostce, która została dodatkowo, zostaje dodatkowo w tej chwili wyposażona w środki ochrony typu maseczki, ubrania czy, czy, czy pewnie odpowiedni sprzęt, rękawice. Szkolimy ochotnicze straże pożarne.
A nasze działania jako Państwowej Straży Pożarnej, jak również ochotniczych, ochotniczych Straży Pożarnej, to jest przede wszystkim niedopuszczenie też do tego, żebyśmy sami mogli zostać wycofani gdzieś z działań, bo to by było ze poważnymi konsekwencjami dla bezpieczeństwa całego powiatu.